It's a very difficult, very, very difficult match, and the final, the last year, I see another team and this match today, and this is a very difficult play.
Mecz z Polską był dla nas bardzo trudny. Widziałem na boisku inną drużynę niż w finale Mistrzostw Świata w Japonii. Niełatwo gra się przeciwko Polakom tutaj, w Katowicach, w domu polskiej siatkówki.
And here in Katowice, in the house of the Poland. But Brazil, I do it
Ale Brazylia wygrała i teraz przed nami kolejny rosyjski finał.
again, another final, another Russian final, and I see another. I'm now I going to the hotel and I'm putting in bed because I'm very tired.
Teraz wracam do hotelu i kładę się do łóżka, bo jestem bardzo zmęczony i bardzo stary.
I'm very old for this match, and tomorrow I have another one.
A jutro gram przecież w kolejnym meczu.
Yesterday I don't play good.
Słabo zagrałem przeciwko drużynie Rosji w meczu grupowym, dlatego w półfinale przeciwko Polsce chciałem się odbudować.
I don't do nothing, and today I need to put out Poland, Russia, USA, whatever stay in my front.
Nieważne, czy grałbym przeciwko Polsce, Rosji, Amerykanom, bardzo chciałem pokazać się z dobrej strony.
I'm put out what the rabbia, come si dice? I'm put out my want to play good. And today is in Poland.
Wypadło na Polskę.
Last year is the first big final for Poland the last year.
W ubiegłym roku Polacy po raz pierwszy zagrali w finale wielkiej imprezy.
And this year, no, this year semi-final.
Teraz są już bogatsi o to doświadczenie, ono pomaga w takich właśnie spotkaniach jak półfinał Ligi Światowej.
Yeah, this is more a bit waiting to play this match. And when I have the experience, this is more every time and every match is all the time is more difficult.
Za każdym razem, gdy gramy z Polską, jest to coraz bardziej doświadczona drużyna i każdy następny mecz jest trudniejszy od poprzedniego. Co było kluczem do pokonania Polski? Nie wiem, to sekret Brazylii.
I don't know. This is the secret of Brazil.